Więc teraz będzie modlitwa charyzmatyczna w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Podnieśmy wysoko nasze dłonie, tak jak zawsze nasze serca, do Chrystusa, który przemienił się na górze Tabor, tego, który jest Synem Boga, który stał się człowiekiem, który jest pośród nas, którego przyjęliśmy, który jest pełen światła, samą światłością jest, który chce nas uświęcić, oświecić. Więc módlmy się, powtarzajcie proszę za mną słowa modlitwy. Jezu Chryste, który na górze Tabor przemieniłeś się, o, okazałeś swoje bóstwo w swoim człowieczeństwie i to, że jesteś światłością wiekuistą i że oświecasz nasze, nasze ciemności, że pokonałeś ciemność i zło, szatana i złe duchy. Dlatego wyznajemy, że jesteś Jezu Chryste, umiłowanym Synem Boga Ojca i w Duchu Świętym chcemy Ciebie słuchać. Ojciec Niebieski ma w Tobie upodobanie i chcemy podobać się Ojcu Niebieskiemu, przyjmując we wszystkim Ciebie, wszystkie Twoje piękne słowa i Twoją miłosierną miłość. Proszę, uwalniaj mnie od wszelkiego zła przez Twoją krew. Proszę również, uzdrawiaj moją duszę, moje serce i ciało z wszelkich ran i chorób poprzez swoje święte rany. Rozpal mnie ogniem miłości Ducha Świętego. Obdarz nowymi darami i łaskami. Przez serce Maryi, przez serce świętego Józefa. Bądź zawsze we mnie i zaprowadź mnie na szczyt góry Tabor.
Czyli na szczyt nieba. Dziękuję Ci za to, co uczynisz dla mnie i dla moich bliskich. Chwała Tobie za wszystko. Bądź uwielbiony, mój Panie, teraz i na wieki. We mnie i we wszystkich. Miłuję Cię, Panie. Ufam Tobie. Oddaję się Tobie. Zawierzam się Tobie. Amen. Dalej trzymajmy jeszcze dłonie i, i będzie modlitwa w językach, właśnie w tych intencjach, które wypowiedzieliśmy przed chwilą w modlitwie. Panie, przyjdź i działaj. Przyjdź i dotykaj każdego, kto cierpi, kto jest udręczony, kto jest smutny. Dotykaj wszystkich naszych bliskich, którzy też chorują, cierpią. Dziękujemy, dziękuję w ich imieniu. Chwała Ci za to, Panie, za Twoje cuda, za Twoje znaki, które ukazałeś nam i ukażesz także teraz. Chwała Ci za to, Panie, bądź uwielbiony. Shalamaria lelele lachama lechanon, Ivachamarai baria solacheno, Alalaralalai, alalalalai, Imachamalai berio salalechanalai, Alalalalalalai, alalalalai, alalalalai, Alalai, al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 a, Mishamalacheno, Hamalai, Alalai, alai, hesai, Alalalalalalai, alalalala, Adonai maralecha no shalacheno, Adonai, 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 Maria Sele, Alala la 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 la, la la la, Aria le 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 le, Ara la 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 la, la la la, la la la, la la la. Takie proste słowo przychodzi mi z tłumaczenia modlitwy w językach. Poznaliście, kim jestem. Jestem światłem waszych serc, światłem waszego życia, światłem odkupienia, miłości i przebaczenia. Rozpalam was ogniem mojego serca. Oczyszczam i uzdrawiam. Uwalniam od wszelkiego zła. Pan mówi, chcę, aby moje oblicze było wyryte w waszych sercach. I takie słowo czynię cuda, o które prosicie.
Panie, dziękujemy Ci za te słowa, to poznanie, te proroctwa. Dziękujemy za to, co czynisz teraz. Pan uzdrawia osoby, które chorują na e, choroby tarczycy. Szczególnie uzdrawia teraz Olę. Pan uzdrawia też osoby, które chorują na e, serce, na płuca. Uzdrawia Łukasza. Pan uzdrawia również e, Basię z choroby serca. Pan uzdrawia Lucynę, która choruje na e, nowotwór miednicy, bioder. Pan leczy z nerwicy wiele osób teraz, ze stanów e, takich zaburzeń emocjonalnych, psychicznych. Wiele osób jest uzdrawianych wewnętrznie. Szczególnie Pan teraz uzdrawia Ulę i Tomka, i e, Krzysztofa, i Krystynę. Jest osoba pośród nas, która cierpi na częste bóle żołądka, jelit, całego układu właśnie tutaj pokarmowego, moczowego, nerek. Jednocześnie ma takie różne choroby, które utrudniają jej normalne funkcjonowanie. I Pan uzdrawia Ciebie z tych wszystkich chorób. Pan uzdrawia skórę, cerę osoby, która ma poważne takie zmiany nowotworowe też na skórze. I Pan też uwalnia osoby, które mają problem z alkoholem, z papierosami, różnymi innymi używkami. Między innymi też uwalnia Bogdana. Pan uwalnia też od ducha nieczystości osoby, które po prostu niestety popełniają grzechy nieczystości, niewierności, zdrady. Pan uwalnia teraz szczególnie kobietę, która prosi o, ten, o łaskę życia w czystości. Pan Jezus też uzdrawia z boleriozy. Uzdrawia także ze wszystkich złych skutków przyjęcia tych tak zwanych szczepionek na COVID, które zaszkodziły wielu ludziom, które okazały się, że zatruły wiele, wiele, wiele ludzi. Pan Jezus też uzdrawia wiele osób z anemii, z depresji. Szczególnie uzdrawia Marlenę z depresji i też z anemii jednocześnie.
Pan Jezus też uzdrawia Natalię, która choruje na nowotwór nerek. Wiele osób też, które Pan Jezus dotyka swoją miłością, czuje ogień w ciele, w sercu, szczególnie w tych chorych miejscach. Niektóre osoby teraz doświadczą daru łez. Ebala, szczególnie doświadczy daru łez teraz Marysia. Kiesztakiery Kostekala. Isolabatela. Ilachela. Tatiana również. Kebala Agnieszka. Ilabala Shala. A teraz spocznij w Panu. Pan cię powołał do tego, abyś ogłaszała zwycięstwo Chrystusa, abyś ogłaszała miłosierdzie Króla Jezusa z Nazaretu. I Hamalashela Hedia. I Batkonachala Hedia. Pan też uwalnia osoby, które są dręczone przez szatana i złe duchy. I lachela. I lachela. I szalchatia. Przyjdź, Duchu Święty, przez to tchnienie, które uczynię w imię Jezusa, który kiedy przyszedł zmartwychwstały wieczorem do apostołów, tchnął na nich i przyszedłeś, Duchu Święty. Przyjdź teraz. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty, Duchu Zmartwychwstałego. Duchu Jezusa Chrystusa, przyjdź, Duchu Święty. Shalbalachatia. Illahelachatia. I Santa Maria halashe edallachedilakaria. A Santa Elekulekela. Pan rozpala w tobie charyzmat wiary połączonej z charyzmatem cudów i uzdrawiania. Pan daje ci łaskę modlitwy wszędzie, w kościele, w domu, nawet w, nawet w chaosie miasta. Kiebyś tu kiria. I szalma da kiria. Pan uzdrawia twoją rodzinę, wewnętrznie, fizycznie też, ale przede wszystkim duchowo. Szalba. Pan uzdrawia twoje małżeństwo. Pan leczy osoby, które są samotne po rozwodzie, które albo, albo też mają czas właśnie rozwodu, taki czas samotności, odrzucenia przez współmałżonka. Uzdrawia Pan wasze serca. Pan leczy także młodą kobietę, która jest w stanie błogosławionym, która słucha nas przez internet, a której dziecko jest chore. Jest to dziewczy- nosi pod swoim sercem dziewczynkę i ta dziewczynka jest chora i ona też choruje, ale Pan uzdrawia i ciebie, i twoje, twoją córeczkę, twoje dziecko. Nie bój się. Kepkatal. Będziesz teraz płakać, bo właśnie, bo Pan cię uzdrawia i twoje dziecko. Także kiedy będą badania, to lekarz twierdzi, że nie ma żadnej choroby, żadnej niepełnosprawności dziecka. Kepkatel halaja. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Maryjo, Królowo i Matko naszych serc. Maryjo, Matko Cudów. Maryjo, Matko Jezusa, który przemienia nas swoim światłem. Módl e, święty Eliaszu i Mojżeszu. Święci Piotrze, Jakubie i Janie. Dusze czyśćcowe, módlcie się za nami, a my będziemy modlić się za was. Dusze czyśćcowe, tak, pamiętamy o was. I teraz się jeszcze pomodlimy za was. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Pan z wami. Niech was przez serce Maryi uzdrowienie chorych błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w miłości Jezusa i w miłości Maryi. Bogu niech będą dzięki. Dobrze, teraz wyłączamy transmisję, bo ta modlitwa była na żywo, jest też nagrana, więc będzie można ją odsłuchać.